Czasami jego niespodzianki mogą nas cieszyć, a czasami denerwować. Za chwilę przekonamy się, na ile będzie on przyjazny dla naszych bohaterów. No to zaczynamy. Widzę, że się nudzicie. Weźcie się w garść. Bo zaraz startujemy i wiem, kto zacznie. Biegnę do Kate. Ale ja jeszcze nie jestem gotowa. No dobra, wybieram czerwony przycisk. Co tam jest? Pokaż szybko. Cierpliwości, ale już teraz mogę ci powiedzieć jedno. Spodoba ci się. Dostaniesz ogromną puszkę coli. Wygląda na to, że to jest coś pysznego. Wow, to Coca-Cola. Wybrałam dobry przycisk. Hurra! Daj mi jeszcze, Zak. Z chęcią ugaszę pragnienie. To jest takie fajne. Chcę więcej! Ale puszka jest już pusta. Wylałem z niej wszystko. Zaskoczyłaś mnie, Kate. Nie spodziewałem się tego. Chcę jeszcze coli! Dostałam to, co chciałam. Co za pyszności. Taka porcja zdecydowanie powinna ci wystarczyć. Dosyć, dosyć! Ej, czy ktoś mnie słyszy? Co ona mówi? Pewnie znowu za mało coli. Niestety nie mam już więcej. Wypuśćcie mnie stąd, nie umiem pływać. Kurczę, trochę przesadziłem. Trzymaj się, Kate. Pozbędziemy się dodatkowej coli dzięki Mentosom. Wsypuję je, przygotuj się. Zaraz wybuchnie. Zaczyna się. Co się dzieje? Świetnie, mój plan zadziałał. Ups, troszkę zmoczyłem nos, ale to nie szkodzi. Co tu się stało? To było straszne. Czułam się, jakbym wpadła do pralki. Najważniejsze, że teraz jest wszystko okej. No, muszę już lecieć, na razie. Zobaczmy, co tam u Mary. Hmm. Prawie wybrałam, potrzebuję jeszcze tylko jednej sekundy. Niech to będzie żółty przycisk. Jestem gotowa na wszystko. Hmm. Jesteś naprawdę odważna. Czeka cię prawdziwy pojedynek z bańkami mydlanymi. Mam nadzieję, że wytrzymasz ten cios. Jakie to urocze! Piękne bąbelki, super zabawa. Chyba jest tam za mało piany. Nadszedł czas, żeby zwiększyć tempo. Jedna bańka, dwie bańki, świetnie. Nie przestawaj, Zak. Bardzo mi się podoba. Zorganizujmy piana party. Włączcie muzykę. To jest takie nudne, nic się nie dzieje. Chyba skończyła się nam piana w pistolecie. A może po prostu wyleję to, co zostało? Zobaczymy, co Mary na to powie. Ej, ja mam tu imprezę! Nie miałam zamiaru brać prysznica. Co ty zrobiłeś, Zak? Przepraszam, po prostu bardzo mi się nudziło. Chciałem tylko wprowadzić trochę zabawy do tego, co się dzieje. Nie wydaje mi się, żeby to była zabawa, nie mogę wstać. <laughs> Ja myślę, że wyszło całkiem zabawnie.
Boję się. Tu jest wielkie pudło ostrych papryczek. Ted, weź się w garść. Jesteś mężczyzną. Zak, ty też. Odejdźcie ode mnie. Szczerze mówiąc, ja też się boję, ale nie wolno tego pokazywać. Sprawdźmy, który z kluczy pasuje do pudła. Do dzieła, Ted. Co tak siedzisz? Właściwie to nie chciałem być pierwszy. Nie zmuszajcie mnie. Liczę na to, że to nie jest ten klucz. Obym miał szczęście. Hurra, nie pasuje! Mam niezłego farta. O nie, to znaczy, że nasze szanse wynoszą teraz pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Stawka jest bardzo wysoka. Mój klucz otworzył zamek. Nie wierzę. To jakiś błąd. Trzymaj się, jesteśmy z tobą mentalnie. Nie wierzę wam, nabijacie się ze mnie. Co ty, wydaje ci się? Życzymy smacznego. Obawiam się, że to nie wchodzi w grę. Wcale nie jestem głodny, te papryczki odebrały mi cały apetyt. Nienawidzę ostrego jedzenia. Mam zbyt wrażliwy żołądek, żeby jeść takie rzeczy. Chociaż te papryczki nie są tak straszne, jak myślałem.
Mmm, yummy.
Czy on mówi serio? To pewnie jakiś żart. O nie! Po prostu nie od razu poczułem ostrość, a teraz się zaczęło! Niezłe show! Jakbyśmy byli na pokazie fajerwerków. Dobra, nie męczmy go już więcej. Czas ugasić ten pożar. Wody! Jak dobrze! Jeszcze Ted. Szkoda, że jest taka zimna. Chociaż nieważne, jest okej. Ojej, chyba tracę równowagę. Jaki ten Zak jest niezdarny. Obserwowanie go jest takie zabawne. Dobrze, że my tacy nie jesteśmy. Mam nadzieję, że trochę odetchnęłyście i jesteście gotowe na kolejny pojedynek. Tak, wybrałam już nawet guzik. Słyszę, słyszę, Kate. Brawo! Jesteś bardzo zdeterminowana. Nie martw się, nie czeka cię nic złego. To po prostu wielka torba pianek marshmallows. Są tak aromatyczne. Z chęcią bym je sobie zatrzymał. Ale niestety obowiązują nas inne zasady. Dlatego wszystkie te przysmaki trafią prosto do ciebie i możesz je zatrzymać. Dzięki! Naprawdę uwielbiam pianki marshmallows. Szkoda, że nie mogę rozpalić ogniska i ich upiec, byłyby jeszcze smaczniejsze. Widzę, że ci się spodobało. Bardzo się cieszę. Tak, rewelacja. Wiedziałam, że niebieski przycisk przyniesie mi szczęście. Jeszcze raz dzięki, Zak. Masz buzię wypchaną piankami. Wyglądasz jak chomik. Przeżuj je najpierw, bo inaczej się udławisz. Nie będę ci przeszkadzać, idę do Mary. Już prawie podjęłam decyzję. Muszę się skoncentrować i zrobić ostatni, najważniejszy krok. Dobra, czas działać.
Mam nadzieję, że lubisz ostre smakołyki, bo dostaniesz naczosy z chili. Szczerze mówiąc, nie zaryzykowałbym ich spróbowania. Tylko spójrz. Już samo ich dotknięcie parzy język. Uff, wystarczy, nie będę kusić losu. Na szczęście to nie ja wylosowałem naczosy, to wszystko jest twoje, Mary, więc smacznego! O, naczosy, nieźle. Uwielbiam je chrupać. Zielony przycisk okazał się być szczęśliwy. Ciekawe, jaki mają smak. Coś słonego? A może serowe? Musi trochę poczekać, aż do niej dotrze. I zaczynamy! Wydaje mi się, że robi się tu troszkę duszno. Otwórzcie okno! Jestem rozpalona! Pomocy! Niepotrzebnie tam zajrzałem. Tego właśnie mi trzeba. Nie przestawaj, Mary, proszę. Świetnie, pianki się pieką. Teraz pachną jeszcze lepiej niż wcześniej. O, nie mam już siły. Niepotrzebnie zjadłam tyle naczosów. Ale bardzo mi pomogłaś, Mary. Dziękuję. Nie zapomnę ci tego. Ojej, aż włosy mi się przyjarały. Cieszę się, że to już koniec. Kate, skąd wzięłaś podpieczone pianki? Nareszcie udało mi się po tym wszystkim posprzątać. Kate znowu pierwsza? Nie jestem zaskoczony. Tak, jestem gotowa dokonać wyboru, tylko tym razem z jakiegoś powodu bardzo się boję. Nawet ręce mi się trzęsą. Tam musi być coś złego. Masz bardzo złą intuicję. Chociaż teraz to nawet lepiej, no co tak patrzycie? Chciałem tylko sprawdzić, czy ta Nutella jest w porządku. Wow, jaki ciężki słoik! Ledwo mogę go podnieść. Co to jest? Ten kolor w ogóle mi się nie podoba. Najpierw spróbuj. Wiem! To Nutella! Super! Muszę zrobić moje ulubione kanapki z czekoladą. Uwielbiam je jeść na śniadanie. I mimo, że nie jest jeszcze rano, to i tak zjem je z przyjemnością. Jaka wielka kanapka mi wyszła. Nie zmieszczę jej do buzi. Nie szkodzi, i tak jest wspaniała. Kanapka? Niezły pomysł, Kate. Znowu mnie zaskoczyłaś. Dzięki, Zak. Nie udałoby mi się to bez twojej pomocy. Nie ma za co. Szkoda, że sam nie zjadłem całej Nutelli i nie wrzuciłem ci pustego słoika. Dobra, teraz już niczego nie zmienię. No to teraz moja kolej. Zielony guzik. Wybór został dokonany. Mary, dostaniesz pączki. Zrobię je na twoich oczach. Nie rozumiem, co to za proszek? Wystarczy, Zak, wystarczy. Zaraz zacznę kichać. Przepraszam, Mary, ściśle trzymam się przepisu. Teraz trzeba dodać jajka. Jeszcze tylko tego brakowało. Co to jest?
Mleko. Dokładnie jeden litr, tak jak napisano w książce. To wszystko, butelka pusta. Zobaczmy, co jeszcze tu mamy. Aha, teraz trzeba dokładnie wymieszać wszystkie składniki. Hej, gdzie się podziały mieszadła? Zak, zrobiłeś mi na głowie ptasie gniazdo! Prawie zapomniałem o czymś jeszcze. Koniecznie muszę polać pączki polewą. Bez niej to nie będą prawdziwe pączki. Wezmę moją ulubioną, różową. O nie! Teraz moje włosy są całkowicie zniszczone. Myślę, że wszystko gotowe. Zak, gdzie jesteś? Muszę spojrzeć ci w oczy. Ups, wygląda na to, że Mary nie posmakowały moje pączki. To dlatego, że nie dodałem jeszcze posypki. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Mary. No, to jest naprawdę pyszne, ale nadal nie wkurzasz, Zak. Po prostu się zrelaksuj. Może masz rację. Dorzuć mi jeszcze troszkę posypki. Pyszności. Wow! O nie, nie chcę być powolna. A ja chcę być szybka. Fajnie, że dokładnie tak będę jadła. A ja mam średnią prędkość. Myślę, że to idealne rozwiązanie. O, świetnie! To są moje ulubione lody Baskin Robbins. No to co? Czas wziąć łyżkę i zacząć jeść. W miarę upływu czasu lody stają się coraz lepsze. To jest takie dobre. Ja też chcę je spróbować jak najszybciej. Zwłaszcza, że mam pomysł, jak można zjeść lody naprawdę szybko. I jak? Trzeba jeść je nie z wiaderka, tylko z patyczka. Lody na patyku wyglądają fajnie i bardzo wygodnie je jeść.
Hmm.
Wow, to jest naprawdę fajny pomysł. Tak, nie wpadłabym na to. Możecie mi podziękować.
Wow.
Chyba zjadła za dużo tych lodów.
Oh.
Nie, wszystko jest okej, jedzcie sobie. Skoro nie potrzebujesz pomocy, to teraz moja kolej.
Mhm.
Kiedy czekałam na ciebie, moje lody trochę się roztopiły, ale to nie powstrzyma mnie przed delektowaniem się nimi. Roztopiły się, powiadasz? W takim razie znam sposób, jak mogę cieszyć się smakiem twoich lodów. Potrzebuję do tego tylko długiej słomki.
Yum.
To jest takie dobre. Chcę więcej. Hej, a gdzie są moje lody? Jess, wstydź się!
No.
Ja? Ja nic nie zrobiłam, to nie moja wina.
Uwielbiam arbuzy. Wszyscy je uwielbiają. Szkoda, że będę musiała go zjeść szybciej niż wy. Zgadzam się, lepiej się delektować smakiem arbuza przez dłuższy czas, tak jak ja to zrobię. Przy okazji, to ja zacznę, okej? No dobra. Świetnie, ale najpierw muszę pozbyć się pestek. Nie zamierzam jeść arbuza razem z nimi. To ma sens. Kto w ogóle je te pestki? Zgadzam się, dlatego właśnie zamierzam je wyjąć. Czy możesz to robić szybciej? Zaraz zasnę. Jeszcze troszkę. I jeszcze kilka. Gotowe! Nie ma spania. Lepiej podziwiajcie, jak będę jadła tego soczystego arbuza. Jest pyszny. Dobrze, że nie muszę się spieszyć. Jak długo jeszcze będziemy musieli czekać? Przestań jęczeć, skończyłam. Zak, teraz twoja kolej. Nareszcie. Nie chcę przedłużać, więc po prostu zjem arbuza tradycyjnie i szybko. Tak apetycznie go jesz, smakuje ci? Jeszcze jak! Każdy kęs jest magiczny. Super! To widać. Mam pomysł. Mam dość patrzenia, jak Zak je. Ja też chcę coś zjeść. Więc kończmy z tym. Niezły cios. Zadowolona? To teraz jedz swojego arbuza. No w końcu. Dlaczego gryziesz skórkę? Jest obrzydliwa. Ostrożnie, wszystkie resztki lecą prosto na nas. Uważaj, gdzie je wyrzucasz. Dlaczego tak krzyczycie? Ja tu jem. Swoją drogą jest pyszny. Ojej, cały słoik mojej ulubionej Nutelli. Jak to zjeść? Wiem, z czym zazwyczaj je się Nutellę? Z tostami, więc dokładnie tego potrzebuję. Patrzcie, będę ja jadła, a wy będziecie mi zazdrościć. Nie ma nic lepszego niż chrupiące tosty. Z Nutellą wyjdą wyśmienicie. Jestem pewna, że to będzie przepyszne. Super to wymyśliłaś, Suzy. Ale pyszności. Palce lizać. Nie masz nic przeciwko temu, żebym pożyczyła toster, prawda? Przydałby mi się. Ojej, tost jest gotowy! Chyba pozwolę mu poczekać w buzi. A w międzyczasie otworzę Nutellę. Po co kłaść krem na chleb, skoro można wszystko włożyć do buzi?
Nie pomyślałam o tym. Fajny pomysł. Oczywiście. A co myślałyście? Ja mam zawsze fajne pomysły. Pyszności. Emma, toster jest teraz twój. Ech, jak ja bym zjadła jeszcze trochę kremu czekoladowego. Super, że został mi cały słoik. A ty już zjadłaś swój, a ja nawet nie spróbowałam. Muszę to naprawić. To jest nawet smaczniejsze niż myślałam. A skąd się wziął ten dym? Czujecie? Coś się chyba pali. Tak, jakby gdzieś wybuchł pożar. I to całkiem blisko. To toster! Z niego wydobywa się dym. Myślę, że mój tost się trochę przypiekł. Nie przypilnowałam go. Ojej, ogień, Emma! Nie bój się, ugaszę cię! Coś ty zrobiła? Nic mi nie jest, nie płonęłam. To tak na wszelki wypadek.
What? Why? P U.
O nie, cytryny! One są takie kwaśne. Nikt nie lubi cytryn. Zak, jesteś odważny, więc jesz pierwszy. Ja? No dobra, spróbuję. Mam nadzieję, że się nie rozchoruję od takiej ilości kwaśnego. To obrzydliwe. Aż mi buzię na maksa wykrzywiło.
P U.
Tak, mogę sobie wyobrazić, co się ze mną stanie. To jest po prostu okropne. Mam jeszcze całą masę tych cytrynowych kawałków. Dlaczego mnie to spotkało? Tak, czekanie na Zaka to jakaś tortura. Zak, dasz radę. Zaraz zasnę. Gotowe. Zjadłem. To były jedne z najgorszych minut w moim życiu. Dobra robota, brawo! Monika, teraz ty. Już moja? Dobra, wpadłam na pomysł, jak sprawić, żeby cytryna była mniej kwaśna. Muszę tylko dodać do niej trochę syropu klonowego. To sprawi, że kwaskowatość zniknie sama z siebie. Jak już mówiłam, jest o wiele lepiej. Teraz cytryna nie jest już taka kwaśna. A to źle. Trzeba coś z tym zrobić. Dorzucę jej trochę sosu tabasco. Zobaczymy, jak teraz posmakuje ci taka cytryna. Następny. O nie! Jakie to ostre! Płonę, pożar pomocy! Syrop mnie uratował. Mary, tylko ty zostałaś. Wiem i na pewno mi się uda, bo jestem odważna i silna. Widzieliście moje mięśnie? Mogę rozerwać tę cytrynę na strzępy w mgnieniu oka. Z łatwością wycisnę z niej sok. Mówiłam, lepiej nie zadzierajcie z Mary. Wszystkich pokonam, nawet ten sok z cytryny. Patrzcie i uczcie się.
Ups, chyba trochę przeceniłam swoją moc. Wyszło trochę słabo. Dziewczyny, widziałyście, co na nas czeka? To jest cała masa gumy Hubba Bubba, niesamowite. Musimy tylko pozbyć się opakowań. A teraz możemy spokojnie żuć. A tak na marginesie gumy są bardzo miękkie i bardzo smaczne. Czy wiecie, dlaczego miękka guma jest taka dobra? Dlaczego? Powiedz. Bo z nich się robi najfajniejsze balony. Wow! To naprawdę balon. Zmierzmy go. Sprawdzimy, jaki jest duży. Okej, no całkiem nieźle. To jak na razie nasz kandydat do zwycięstwa. Potrafię błyskawicznie nadmuchać większy balon. Muszę po prostu dokładniej żuć gumę. I robić to naprawdę powoli. Aż tak wolno. Mogłabyś chociaż trochę przyspieszyć. Uwaga, już nadmuchuję balona. Spójrzcie uważnie. No, no, sprawdźmy jego rozmiar. Nie, jest mniejszy niż balon Jess. Przykro mi to mówić, ale dziś przegrałaś, Emma. No trudno, przynajmniej gumy są smaczne. Pokażę wam, co to znaczy prawdziwy balon. Żułyście po jednej gumie, a ja przeżuję wszystkie naraz. Będziecie w szoku. Jesteście gotowe? Chyba jest za duży. Zaraz pęknie. Ostrzegałyśmy! Kurczę, teraz jestem cała oblepiona gumą, ale pokazałam wam, jak powinien wyglądać prawdziwy balon. Zostańcie na multi do Food, dzięki temu codziennie będziecie mogli oglądać takie fajne challenge jak ten. Przyłączcie się i świetny nastrój macie zagwarantowany na cały dzień.